Czwarty tom, 3 sierpnia 1901 roku. Łaska jest częścią samego Boga. Tak więc dusza, która ją posiada, ma władzę nad piekłem, nad ludźmi i nad samym Bogiem. Dziś rano mój ukochany Jezus nie przyszedł, więc po tym, jak tak długo na Niego czekałam, przyszła Królowa Matka, prowadząc Go niemal siłą. Jednak Jezus uciekł. Wtedy Najświętsza Dziewica powiedziała do mnie: Córko moja, nie bądź zmęczona proszeniem Go, ale bądź natrętna, gdyż to Jego wymykanie się jest znakiem, że chce zesłać jakąś karę. Dlatego ucieka z oczu osób, które On miłuje i które Go miłują. Jednak ty się nie zatrzymuj, gdyż dusza posiadająca łaskę ma władzę nad piekłem, nad ludźmi i nad samym Bogiem. Albowiem skoro łaska jest częścią samego Boga, a dusza ją posiada, to czyż nie ma władzy nad tym, co sama posiada? Przyszedł więc po kilku zmaganiach, zmuszony przez królową matkę i nagabywany przeze mnie. Miał jednak podniosły i poważny wygląd, tak iż nie miałam odwagi się odezwać. Nie wiedziałam, jak mam przełamać ten podniosły wygląd. Pomyślałam, że może uda mi się, mówiąc mu niedorzeczności. Moja słodka dobroci, miłujmy się wzajemnie. Jeśli my się nie miłujemy, to kto ma nas miłować? A jeśli nie jesteś usatysfakcjonowany moją miłością, to kto kiedykolwiek będzie w stanie cię zadowolić? Och, daj mi gwarantowany znak, że jesteś zadowolony z mojej miłości, bo inaczej stracę przytomność i umrę. Któż jednak mógłby wyrazić wszystkie niedorzeczności, które wypowiadałam? Sądzę, że lepiej będzie je pominąć. Jednak wydaje się, że w ten sposób udało mi się przełamać podniosły wygląd, który miał Jezus. Powiedział więc do mnie: będę zadowolony z Twojej miłości, kiedy Twoja miłość przewyższy rzekę ludzkiej niegodziwości. Pomyśl więc o zwiększeniu swojej miłości, a wtedy będę bardziej z Ciebie zadowolony. Powiedział to i zniknął.